Trzeba było chodzić, śnieg deptać na, na lotnisko, żeby tam te samoloty mogły lądować. No i tak w końcu, to znaczy się,
Ale kto was gonił na to lotnisko?
no to przychodzili tam, to, ci, ci, jak to, ci, ci, policja, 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 ta, Rosjanie nie tyle, ile ta, ta, ta y, policja, która założyła biało-czerwoną opaskę i to była M O, nie milicja, ta pierwsza taka, taka, ta zbieranina tych, bo to zawsze się, w takich wypadkach szumowiny się znajdą, które nawet, bo tak jak pamiętam, na Nakielskiej zastrzelili porządnego człowieka, właściciela zakładów rowerowych, Wylego Jara, który był po prostu, ktoś nasłał Rosjanina, że tam jest Niemiec.
Ale Polacy, Rosjanie, Rosjanie?
To był człowiek, który w pierwszej wojnie stracił nogę i był inwalidą, ten Wyliar. Zastrzelili go w łóżku. Germana musieli zastrzelić. W naszym domu też przyszli i chcieli po kolejarza, mojego sąsiada, zastrzelić. Okazało się, że ktoś też nasłał, ale przecież to był Polak. Nie? No a później ta żona i dzieci, dzieci tego, tego, tego zamordowanego zostały tu w Bydgoszczy i ludzie się nimi zajęli i nawet po wojnie tutaj zostali.
Dzieci czyje?
Tego Wylego Jara. Natomiast jego żonę zabrali do Łęgnowa, tam był obóz niemiecki, ona sobie podcięła żyły i zginęła. To było już po wkroczeniu wojsk rosyjskich w lutym.